Teraz już kolejna rozmowa, kolejny gość w Wielkopolskim Popołudniu z Radiem Poznań. Dzisiaj większość mediów porusza temat celebrytów, którzy zaszczepili się poza kolejnością. No i teraz ważne pytanie, czy w Wielkopolsce także dochodziło do szczepień przeciwko koronawirusowi poza kolejnością. To tylko jeden z tematów oczywiście naszej kolejnej rozmowy, a przy telefonie nasz kolejny gość, rzecznik prasowa Wielkopolskiego Narodowego Funduszu Zdrowia Marta Żbikowska. Witam panią bardzo serdecznie, dobry wieczór.
Dobry wieczór, dzień dobry Państwu.
No to właśnie zacznę od tego podstawowego pytania, które przed chwilą postawiłem. Czy N F Z kontrolował też szpitale w Wielkopolsce pod tym względem, by sprawdzić, czy nie dochodziło do szczepień poza kolejnością?
My mamy informacje z doniesień medialnych o zaszczepieniu się śremskiego starosty i natychmiast, gdy dotarła do nas ta informacja, wystosowaliśmy do szpitala pismo z prośbą o wyjaśnienie.
Muszę wtrącić, że podaną przez Radio Poznań jako pierwszą.
Tak, a, a dzisiaj czwartego stycznia w szpitalu w Śremie rozpoczęła się kontrola prowadzona przez Centralę Narodowego Funduszu Zdrowia. Otrzymaliśmy już odpowiedź od dyrekcji szpitala w Śremie, z której wynika, że rzeczywiście doszło tam do zaszczepienia, można powiedzieć, poza kolejnością starosty. Szpital tłumaczy, że była to, było, było to działanie promocyjne, że chcieli propagować ideę szczepień i, i w ten sposób zachęcać pracowników szpitala i, i pozostałych mieszkańców do poddania się szczepieniom przeciwko COVID dziewiętnaście. Z tłumaczenia szpitala wynika, że rzeczywiście była to taka niefortunna, można powiedzieć, akcja promocyjna, gdyż nikt nie ukrywał tego faktu, że, że starosta się szczepi. Było to przeprowadzane w, przy obecności dziennikarzy w błysku fleszy z kamerami, więc trudno tutaj mówić o jakiejś takiej u, ukrytej czy, czy intencji.
Mhm. Jak to N F Z oceni? Czy będą jakieś konsekwencje, jakieś wnioski z tego?
Tutaj musimy poczekać na wnioski kontroli, która, która się rozpoczęła dzisiaj.
Mhm. To może wyjaśnimy, pani rzecznik, też dla porządku, jaka jest kolejność w ogóle, jeśli chodzi o te szczepienia właśnie, bo jest grupa zero, do której wchodzą.
Tak, w pierwszej kolejności w, gru, w, w etapie zero szczepią się pracownicy podmiotów leczniczych, nie tylko lekarze i pielęgniarki, ale też wszystkie osoby zatrudnione w podmiotach leczniczych, czyli w szpitalach, w przychodniach, w aptekach, w gabinetach prywatnych.
Mhm. Następnie?
Następnie będą szczepić się już podczas szczepień populacyjnych Służby mundurowe, nauczyciele. Tutaj jeszcze trwają chyba ustalenia, tutaj trwają jeszcze ustalenia, kto dokładnie wejdzie do tej grupy zawodowej, która będzie szczepiona w pierwszej kolejności i potem to będzie pod koniec stycznia, rozpoczną się szczepienia dla ludności.
Aha, rozumiem.
W pierwszej kolejności będą to osoby starsze.
To zaraz do tego jeszcze wrócimy. Widzę, że też że Narodowy Fundusz Zdrowia do czternastego stycznia jakby przesunął możliwość zgłaszania się właśnie personelu medycznego do szczepienia przeciwko COVID dziewiętnaście, tak?
Tak, do czternastego stycznia można zgłaszać się do szczepień, jeżeli jest się pracownikiem podmiotu leczniczego.
Mhm. I też warto to może zaznaczyć przy tej całej aferze z celebrytami warszawskimi, że że szczepienie przysługuje także no, jakby osobie, która żyje, tak? Z chyba, chyba, znaczy właśnie to jest pytanie moje, ale, ale ja tak zrozumiałem, na przykład żonie lekarza, no powiedzmy, tak? Czy nie? Czy nie?
Do szóstego stycznia jest taka możliwość, że jeżeli z, z uwagi na to, że dużo pracowników podmiotów leczniczych służby zdrowia przebywa na urlopach bądź no, nie pracuje, to jeżeli jest taka sytuacja, że szczepionka ma się, mówiąc kolokwialnie, zmarnować, to można wtedy zaszczepić albo pacjenta placówki, który oczywiście spełnia kryteria medyczne, albo może to być też ktoś z rodziny pracownika, lekarza czy pielęgniarki.
Mhm. No tak, no bo oni też w pierwszej kolejności ze względu na pracę służby zdrowia, czy lekarzy, czy pielęgniarek, no są też narażeni, prawda?
Mhm. Tak, bo z jednej, to, to, to jest tak, że z jednej fiolki można wykonać sześć szczepionek, sześć szczepień.
Mhm.
Jeżeli taka fiolka jest już otwarta, to, to szczepienie trzeba szybko przeprowadzić. I, i jeżeli jest taka sytuacja, że nie ma chętnych w danej placówce, no to można wtedy zaszczepić te pozostałe osoby.
To teraz wróćmy do, do tego, o czym pani wspomniała już w jednym zdaniu, czyli do tego szczepienia bardziej powszechnego. Czy we wszystkich gminach będzie taka możliwość? No od kiedy powinniśmy myśleć o jakimś zapisywaniu się, jak to będzie wyglądało, w jaki sposób to będziemy robić?
Szczepienia, zapisy na szczepienia rozpoczną się w połowie stycznia. Każda osoba, która będzie spełniała warunki, kryteria tego szczepienia, dla takiej każdej osoby zostanie wystawione zlecenie, automatyczne zlecenie w, w systemie i taka osoba otrzyma, mówimy zaproszenie, ale to będzie po prostu informacja o, o tym, że zostało dla niej wystawione to skierowanie na szczepienie.
A spełnia kryteria, czyli co?
Czyli kryteria albo przynależności do danej grupy zawodowej, albo kryteria wiekowe, jeżeli to już będą szczepienia dla osób powyżej sześćdziesiątego roku życia.
Aha. Tak, i czyli my najpierw wykonujemy jakiś telefon, czy, czy, czy jak to praktycznie będzie?
I, I wtedy, kiedy już jest to skierowanie czy zlecenie wystawione, to musimy zapisać się na to szczepienie do konkretnej placówki. I tutaj będą różne możliwości, ponieważ chcieliśmy, żeby osoby, szczególnie osoby starsze, które niechętnie może będą korzystać z takiej platformy elektronicznej, miały możliwość również zadzwonienia i umówienia się na szczepienie telefonicznie. I no, będą różne możliwości zapisania się, tak, na, ta, na to szczepienie do danej placówki.
Tak, no to bardzo ważna wiadomość, że, że też będzie można telefonicznie to zrobić, bo myślę, że dla wielu osób właśnie tak jak pani słusznie zauważyła, starszych może to być kłopotliwe internetowo, chociaż oczywiście są też tacy, którzy sobie doskonale z tym radzą. Pani rzecznik, od najbliższego piątku lekarze rodzinni, trochę zmienimy temat, będą nam wypisywali skierowanie do specjalistów w formie elektronicznej. Jak to będzie w praktyce wyglądało i co to oznaczało dla nas, pacjentów?
Tak, dokładnie za trzy dni, sześć godzin i osiemnaście minut, tak, te skierowania <laughs> będą obowiązkowe, ponieważ na naszej stronie internetowej na Wielkopolskiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia znajduje się licznik od, odliczający właśnie ten czas.
Już pani odlicza, tak?
E-skierowanie, czyli skierowanie wystawione elektronicznie, będzie bardzo podo- będzie działało na bardzo podobnej zasadzie jak e-recepta w tej chwili. Czyli lekarz wystawiający skierowanie yy, będzie wprowadzał dane do systemu, pacjent otrzyma czterocyfrowy kod, który będzie podawał w placówce, do której został skierowany wraz ze swoim PESEL-em.
Mhm.
I
Ale będzie wybierał tę placówkę sam, czy, czy, czy,
nie, ta placówka będzie w porozumieniu z lekarzem, ta placówka będzie wskazana i teraz do tej pory było tak, że w ciągu czternastu dni należało to papierowe skierowanie wypisywane zanieść do, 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 do danego miejsca.
czy to w porozumieniu z lekarzem, czy... Rozumiem. Zanieść po prostu. Mhm.
No teraz wystarczy zadzwonić i podać te, te, te dane.
Zakładając, że ktoś tam po drugiej stronie odbierze telefon, ale mam nadzieję, że państwo też będziecie to w jakiś sposób kontrolować. Czy tego nie kontrolujecie?
Tak, będziemy to, to, to sprawdzać, dlatego że też kontrolujemy no, kolejki, które, czy listę oczekujących do danych specjalistów czy do danych placówek.
Mhm. Czy dotyczy to skierowań do wszystkich specjalistów?
To dotyczy skierowań tak na świadczenia specjalistyczne, czyli do poradni specjalistycznych z wyłączeniem logopedii. To dotyczy również skierowania na leczenie szpitalne, badania medycyny nuklearnej, na tomografię komputerową, rezonans magnetyczny, badania endoskopowe oraz badania echokardiograficzne płodu.
I to jeszcze na koniec, jakie wynikają z tego korzyści, proszę powiedzieć. Jeśli są jakieś.
To jest po pierwsze, tak, to jest po pierwsze to, co mówiłam już, czyli wygoda dla pacjenta, który nie będzie musiał fizycznie stawiać się w tej placówce tylko po to, żeby zanieść skierowanie. To również umożliwi lepsze monitorowanie kolejek, bo mając takie skierowanie nie będzie możliwości zapisywania się na zapas do specjalisty, czy zapisywania się w kilku placówkach do, do tego samego specjalisty.
Oby to zmniejszyło też kolejki. Bardzo,
No właśnie taki jest też cel, żeby, żeby te kolejki zostały uporządkowane i, i tym, tym samym też skrócone.
bardzo dziękuję pani za podjęcie telefonu i za rozmowę.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Dziękuję, kłaniam się, wszystkiego dobrego na nowy rok. Rzecznik prasowa Wielkopolskiego Narodowego Funduszu Zdrowia Marta Żbikowska była naszym kolejnym gościem.